Aleksandra Kosturska, witam Państwa w kolejnym trzydziestym już odcinku programu Stacja Kultura. W dzisiejszym programie mamy dla Państwa niespodziankę z okazji naszego jubileuszu. Będzie on wyjątkowy. Przedstawimy Państwu relacje z kilku wydarzeń kulturalnych, które miały miejsce w ostatni weekend w naszym regionie. Dni Zawidowa dwa tysiące trzynaście cieszyły się popularnością. Rozpoczęły się już w piątek szóstego września o godzinie osiemnastej wspólnym tańczącym fitnessem, czyli Zumba Party trzy. Widowiskiem na wielką skalę była wioska indiańska, z którą każdy mógł się zapoznać, przypatrzyć się indiańskim strojom, obyczajom i życiu codziennemu.
Pasja od dzieciństwa. Ja już mam troszkę swoich lat, gdzieś od dzieciństwa zawsze, zawsze yy, ba, yy, wtedy bawiliśmy się w Indian. Yy, niestety kowboje byli zawsze lepsi, my dostawaliśmy za przeproszeniem w tyłek, ale pasja pozostała i pasja przerodziła się w coś, czym jest nieodzowne na co dzień w moim życiu. Jedno z czterech, które jest na świecie, ono jest w muzeum.
Dla Indian, którzy pokazywali się w Zawidowie, życie indiańskie to nie tylko to, co widoczne było podczas Dni Zawidowa.
Wygląda to tak, że robię bardzo dużo, bardzo dużo robię rękodzieła, czyli większość rzeczy, większość eksponatów, które są tam w tym namiocie, w tipi, są robione przeze mnie i mój dzień wygląda tak, że po pracy często do drugiej w nocy robię po prostu rękodzieło indiańskie.
Każdy z obecnych mógł sam spróbować choć w najmniejszej mierze życia indiańskiego. Indianie między innymi oferowali malowanie twarzy dzieciom. Atrakcją był wspólny indiański taniec.
Wszyscy, którzy przyszli bawić się z okazji Dni Zawidowa, byli zachwyceni zarówno atmosferą, jak i tym, że mają okazję do wspólnego świętowania oraz integracji.
No pięknie jest, ładnie wszystko odbywa się i o co tu chodzi? Pięknie.
Tak, jak najbardziej. Uważam, że bardzo to wpływa na to, że się tutaj poznajemy wspólnie, nie wiem, sąsiad, prawda, sąsiadka i wszyscy razem.
Zadowoleni byli również sami organizatorzy.
Do tej pory jestem zadowolony bardzo. Frekwencja, jak widać, dopisuje, pogoda również. Czego chcieć więcej we wrześniu. Mam nadzieję, że ci artyści, którzy do tej pory wystąpili u nas, zagrali na wyżyny swojej umiejętności i zagrali to, czego się spodziewałem, więc jestem już zadowolony. Mam nadzieję, że za chwilę ten parkiet za moimi plecami zapełni się i mieszkańcy Zawidowa będą mogli po prostu się pobawić do rana.
Podczas sobotniej zabawy na dzieci między innymi czekał zamek dmuchany, trampolina czy też warsztaty twórcze. Dni Zawidowa zaczęły się na sportowo i zakończyły się również na sportowo. Wprawdzie już nie zumbą, ale również można było się porządnie spocić. Od godziny dziesiątej na terenie byłej granicy państwowej odbywał się streetball.
Sprawdzamy gotowość na boisku, a drużyny są gotowe.
Myślę, że, że w czasie, kiedy, w czasach, kiedy, kiedy to młodzież już coraz ciężej zagonić do, do W F-u i ciągle, i ciągle jest z tym problem, to to, że, że, że znajduje się młodzież, która potrafi grać w tą koszykówkę, bawić się na świeżym powietrzu i uprawiać sport, to, to naprawdę cieszy i, i myślę, że, że będziemy to kontynuować przez następne lata i, i wszyscy będą doskonale się bawić.
W zmaganiach koszykarskich streetball to właśnie dobra zabawa liczy się najbardziej, nie rywalizacja. Kolejnym wydarzeniem kulturalnym, tym razem z siódmego września z Sulikowa, były Mistrzostwa Europy w zupie. Ten szczególny konkurs odbył się na sulikowskim rynku już po raz trzeci i cieszył się jeszcze większą popularnością niż w latach poprzednich. Mistrzostwa są pomysłem dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Sulikowie, pana Grzegorza Żaka. Zastanawiał się nad kulinarną specjalnością Polaków i doszedł do wniosku, że to właśnie zupa nią jest.
W każdym razie stanęło na tych zupach, no i żeby mieć rozmach, to od razu Mistrzostwa Europy, na przyszły rok może Mistrzostwa Świata, potem Mistrzostwa Galaktyki, nie wiem, zobaczymy. Także rozwój jest. W każdym razie no, wyszło jak widać, prawda, robimy tutaj Mistrzostwa Europy w zupie, impreza się być może rozkręca, w tym roku formuła otwarta, czyli mogą ludzie, bo wcześniej była formuła jakby sołecka zamknięta, czyli z gminy tylko sołectwa brały udział, a w tym roku osoby prywatne, zrzeszenia formalne, nieformalne, zgromadzenia, nie wiem, religijne jakiekolwiek tam. Każdy, kto miał pomysł jakiś, to przyjechał, tak.
Sąsiadka nieopodal mieszkająca w Studniskach Wielkich.
Od strony muzycznej o gości dbał zespół Zawiało z Rybnika grający folk bałkański oraz zespół The Rising Sun, zespół rock'n'rollowy. Jeśli jesteśmy już przy Bałkanach, warto wspomnieć, że podczas mistrzostw obecny był kociołek bałkański.
Kociołek bałkański jest to zupa, która na teren Wykrot przyjechała razem z osadnikami z Jugosławii. Jest to zupa ugotowana z mięsa, z dodatkiem dużej ilości papryki, ziemniaków. Jest to taka dość pikantna potrawa, ale bardzo dobra.
Nie zabrakło tradycyjnej zupy, która w większości domostw w Polsce pojawia się na stołach w poniedziałek, zrobiona z niedzielnego rosołu. Jak zauważyli uczestnicy, gotowanie zupy nie oznacza monotonii, lecz stanowi wenę twórczą.
A co jest jeszcze w ogóle y, ciekawsze, y, y, podczas gotowania zupy została też napisana piosenka o tej zupie i ja dzisiaj, y, prezentując tą potrawę, śpiewałem również piosenkę o zupie pomidorowej.
Podczas Mistrzostw Europy w zupie liczą się głównie walory smakowe i pomysłowość, jednakże te zmagania mają ukryty sens.
Święto zupy to tylko pretekst, żeby ludzi wyciągnąć z domu, żeby zechcieli posłuchać muzyki, porozmawiać ze sobą, uśmiechnąć się do siebie, a przede wszystkim spotkać się tutaj. Nie ma takich okazji zbyt wiele, a myślę, że to ku temu ma właśnie służyć.
Zarówno w Sulikowie podczas Mistrzostw Europy w zupie, jak i w Zawidowie podczas Dni Miasta wszyscy bawili się doskonale do późnych godzin wieczornych. Lecz weekend ten obfitował również w ściśle kulturalne wydarzenie, jakim było narodowe czytanie utworów hrabiego Aleksandra Fredry. I tak w Zgorzelcu na Przedmieściu Nyskim w klimacie osiemnastowiecznym zebrali się zgorzelczanie, by wspólnie czytać twórczość znanego komediopisarza.
Nie wiem, dlaczego ten oddział ochrzczono nazwą Garde Honor. Staliśmy, nawiasem mówiąc, w miasteczku około, w okolicy Görlitz, którego mieszkańców nazywano Gelbfysla, z powodu, jak niesie ludowe podanie, że niegdyś, dawnymi czasy, gmina owego miasteczka uradziła dać cesarzowi podarunek.
Ważne jest, żeby promować dobrą literaturę. Ważne jest, żeby promować dobrą polską literaturę i żeby czytać, bo myśl, ja tak, ja tak uważam, czytanie rozwija wyobraźnię, intelekt, odpręża. My mamy w bibliotece taki program, który nosi tytuł Książka uczy, leczy, pomaga i myślę, że to może być to hasło. I jeszcze jest rozrywka.
O rozrywce mowa, a jej nie brakowało przy czytaniu, ponieważ dzieła Fredry prezentowane były za pomocą teatru
Słuchajcie, słuchajcie, Papkin śpiewa pięknie, najpiękniej na świecie. Ale nie wiem, dlaczego organizatorzy zaprosili tutaj.
i muzyki.
I garsteczkę prosi soli, o soli, o soli, soli. Hej mamuniu, do niej rzecze, łyżka masła by się zdała, niecierpliwość babę piecze, łyżkę masła w garnek wkłada.
Czytanie dziś kojarzy się z nudą, a to niedobrze. Nie brakuje jednak jeszcze wśród nas sympatyków książki, ale i samego słynnego komediopisarza.
Fredra uwielbiam, bo to jest piękny człowiek, był życie, chociaż miał ciężkie, bo czekał za swoją kochanką przez trzydzieści czy czterdzieści lat. Nie rozumiem teraz w tych czasach takiej wierności, ale on się doczekał podobno tej swojej ukochanej.
Czytanie powinno być istotną kwestią w życiu nie tylko dla tych starszych, ale przede wszystkim dla młodszych.
Gdzie ona? Uuu, ty jesteś Natalia? Witam cię, jam jest Papkin. Przyjmij piątkę.
My, Polacy, mamy wspaniałych twórców, pisarzy, z których literaturą naprawdę warto się zapoznać.
Myślę, że to jest z korzyścią dla wszystkich i dla tych najmłodszych, którzy poznają literaturę, i dla tych starszych, którzy przypominają sobie. Musimy pamiętać, że Harry Potter jest świetną książką, ale na nim się świat nie kończy i że mamy Aleksandra Fredro, mamy Adama Mickiewicza, mamy wielu, wielu polskich pisarzy i tych, którzy kiedyś tworzyli i którzy tworzą współcześnie.
Czy to Zawidów, czy Sulików, czy Zgorzelec, obojętnie. Pewnym jest, że atrakcji kulturalnych i rozrywkowych nie brakowało od szóstego do ósmego września w żadnej z tych miejscowości. Wszędzie ludzie dobrze się bawili i mogli dostosować zajęcie do swoich zainteresowań. Oby takich weekendów w naszym regionie nie brakowało. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnego już za tydzień w środę. Do zobaczenia.